Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry, Marcin Piotrowski, podcast Literatura ze środka Europy. Kłaniam się Państwu i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka. Dzisiaj spotkamy się z literaturą czeską. Powinienem ten odcinek rozpocząć chyba od słowa kukuryku, no bo tak w Polsce pieją koguty. A dzisiejszy odcinek chciałem poświęcić książce Viktora Fischla Pieśń koguta. Książka pierwotnie napisana w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym ukazała się w Polsce w roku dwa tysiące szesnastym nakładem Czytelnika w przekładzie pana Krzysztofa Rejmera. Pan Krzysztof Rejmer napisał także znakomite posłowie do tej książki, przedstawiające niestety bliżej nieznaną w Polsce postać autora, Viktora Fischla. Wszelkie więc wątki biograficzne, które się tutaj pojawią, no to są elementy wyjęte z tegoż posłowia. Viktor Fischl napisał książkę bardzo wyjątkową. Książkę, która mnie zaskoczyła. Książkę, która mnie zaskoczyła pozytywnie. Ona mi się od początku podobała, ale zakończenie, które w tej książce jest, powoduje, że myślę o tej książce w kategoriach, no, rewelacji powiedzmy. Chociaż nie wiem, czy o tego typu literaturze można mówić w kategoriach rewelacji. To słowo chyba nieodpowiednie. Natomiast ta książka jest po prostu bardzo, bardzo dobra. Viktor Fischl to jest, był, właściwie nie żyje już, czeski autor. Człowiek, który będąc Żydem czeskim w trzydziestym dziewiątym roku wyjechał z Czech, mieszkał w Londynie, pracował w rządzie Benesza, czy dla rządu Benesza. Potem powrócił, potem znowu wyjechał, tym razem już do Izraela. To jest człowiek, którego brat przeżył Auschwitz.
A Viktor Fischl już pod zmienionym nazwiskiem, bo on w Izraelu zmienił nazwisko, zmienił nazwisko dlatego, że twórcy państwa Izrael nie chcieli mieć dyplomaty, który będzie posługiwał się nazwiskiem brzmiącym niemiecko, a Viktor Fischl był dyplomatą. Zresztą w latach sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery był ambasadorem Izraela w Polsce. On zmienił nazwisko i po zakończeniu kariery pisał. No i już będąc człowiekiem dojrzałym, napisał Pieśń Koguta. Opowieść o czeskiej wsi, wiosce właściwie nawet. Opowieść o przyjaźni lekarza, który tam mieszka, i koguta. No, przyjaźń to jest relacja właściwie tutaj tych dwóch panów, można powiedzieć. Oni razem mieszkają, kogut jest obecny cały czas w jego życiu, kogut codziennie go budzi. Codziennie budzi go krzycząc wygrana, wygrana. Zamiast kukuryku ten kogut krzyczy wygrana, wygrana. No, znakomity zabieg, przyznaję, także przekładowy, bo no, mogę sobie wyobrazić to pianie jako wygrana, wygrana. Więc kogut tego lekarza budzi. Ten lekarz z tym kogutem zresztą rozmawia. To jest taka relacja, w której on mówi, ten kogut rozumie, ten kogut mu czasami odpowiada. No i wydaje się, że to taka sobie historyjka, dlatego że oni mieszkają w tej wsi. Ta wieś jest przedstawiona jako wieś taka, powiedziałbym, bardzo wyidealizowana. Ta wieś jest taka wyidealizowana po to, żeby można było lepiej pokazać filozofię życiową autora, filozofię życiową głównego bohatera. Wyidealizowanie tej wsi polega na tym, że tam właściwie wszyscy są dobrzy. Jeżeli ktoś jest niedobry, to daje się to zawsze jakoś rozwiązać. Są tam oczywiście zbrodnie, są nienawiście, ale te wszystkie rzeczy są kontrolowane. Da się ludziom przemówić do rozumu, da się ich trochę zastraszyć, ale w taki ciepły sposób, trochę ich jakoś kontrolować. I ta wieś jest po prostu bardzo przyjemna. Ona jest nawet trochę taka pozaczasowa. Trudno powiedzieć, w których latach rozgrywa się akcja tej powieści, bo nie mamy tam specjalnie śladów cywilizacji. Poza wspomnieniami z okresu studiów, kiedy pojawia się miasteczko, kiedy pojawia się samochód w tym miasteczku, to właściwie żyjemy całkowicie poza czasem. Żyjemy w takim miejscu, gdzie Mieszka się w domach prostych, je się proste potrawy, ser, orzechy, miód, mleko, pije się młode wino, które ktoś pędzi. Jest tam kościół, więc ten kościół pozwala sądzić, że ta historia rozgrywa się jeszcze przed wojną, bo, bo ten kościół odgrywa tam rolę, no może nie jakąś bardzo istotną, ale jest postać lokalnego księdza, który stara się, dba o tych parafian, który też dysponuje taką zarówno wiarą, jak i pewnego rodzaju mądrością, taką ludową i też taką mądrością kapłanów, którzy wierzą, ale którzy za wszelką cenę nie starają się wszystkich przekonać do wiary. Starają się, rozumieją, że ktoś może mieć inaczej, ale starają się, tłumaczą wtedy mnóstwo zdarzeń właśnie dobrocią czy łaską boską. I ta wieś jest właśnie idealna. Nawet jak się tam coś zdarzy, jest jakiś pożar, ktoś choruje, to mamy wrażenie, że to wszystko dobrze się skończy i dobrze się kończy. Tę pozaczasowość podkreśla także sposób funkcjonowania tego lekarza. On codziennie chodzi po tej wsi, dokonuje, można by powiedzieć, obchodu, ma takie rytuały. Wychodząc z domu, bierze kij, taką laskę, która jest z ciepłego czereśniowego drewna. Kogut siada mu na ramieniu, on zabiera torbę z lekami i idą przez wieś, zaglądają, sprawdzają, dbają, rozmawiają, pomagają. I tak to się toczy. I tak toczy się to życie. W międzyczasie przy różnych okazjach dostajemy trochę historii wstecznych, dowiadujemy się, dlaczego różne osoby w tej wsi mieszkają, poznajemy trochę ich historię, ale przede wszystkim poznajemy mentalność głównego bohatera, tego lekarza, także jego tragiczną historię, jego historię jego tragicznej miłości, później historię tego, dlaczego zdecydował się być sam i tak dalej. Kogut ma na imię Pablo. Cały czas jest tam obecny jako ktoś, kto napędza tego bohatera do życia. Kto jest głosem zdrowego rozsądku, ale takiego zdrowego rozsądku, który nie hamuje, tylko który popycha, który nakręca, który podbudowuje, który daje siłę i jest takim żywym optymizmem.
No i ta historia się tak toczy i czytając tę książkę miałem wrażenie bardzo silnego zakorzenienia tego, co czytam, w dwóch tradycjach. Pierwsza tradycja to jest tradycja Bożeny Niemcowej i tej idyllicznej wsi pokazanej w Babuni. I tutaj też ta wieś jest taka idylliczna. No nie jest może aż taka jak, jak w Babiczce, ale nadal to jest taki świat, w którym każdy z nas chętnie by żył. Każdy z nas chętnie by żył, bo to jest prosty świat, prostych wartości, szczerych wartości. Trochę pracy, trochę trudu, ale takiego docenienia małej wspólnoty. Taki świat, za którym wydaje mi się gdzieś podskórnie tęsknimy i któremu przypisujemy bardzo pozytywne konotacje. No i to jest ta część, powiedziałbym, taka typowo czeska dla mnie, bo to jest ta historia Niemcowej, to jest ta historia tej wsi, to jest coś, co funkcjonuje w literaturze czeskiej, coś, co funkcjonuje w ogóle w mentalności czeskiej także. Natomiast jest drugi cały krąg, do, do którego ta książka też moim zdaniem gdzieś ciąży. I to jest wątek, nazwijmy to stoicko-epikurejski, taki starożytny. Czytając tę książkę nie mogłem, nie mogłem się odciąć od myślenia, że to jest opowieść starszego człowieka o carpe diem, o życiu, o akceptacji tego, co jest dookoła, o akceptacji zmian, o jakiejś próbie mocowania się z losem. On tutaj używa takiej pięknej metafory, bo on jest szachistą, ten główny bohater. I mówi do Pabla, że wiesz, my gramy tak naprawdę codziennie symultanę ze śmiercią. Ta śmierć różnych ludzi chce zabrać, a my właściwie przechodzimy pomiędzy tymi domami i każdemu staramy się przedłużyć życie, wyleczyć, ograć śmierć. Więc jest tutaj z jednej strony takie umiłowanie życia w takiej prostocie, docenienie, to jest chyba nawet tak nazwane poezja sęków na suficie, piękna przyrody, tego jak ludzie się zakochują, piękna porodu, mnóstwa takich bardzo codziennych rzeczy. A z drugiej strony jest też jakieś pogodzenie się z losem swoim, także z przemijaniem. No i ten główny bohater sobie tak żyje i ta książka bardzo mi się podobała w tym. Ona jest bardzo lirycznie napisana, jest melancholijna momentami, a jednocześnie szalenie pogodna. Nawet opowiadając trudne historie utraty miłości, utraty dziecka, Także inne tragedie cudze. Nadal to wszystko jest pisane w tak miękki sposób i w taki ciepły, że no, mamy wrażenie, że te historie wydarzyły się, a jednocześnie to jest wszystko pokazane tak miękko, przez jakąś taką pończochę założoną na, na obiektyw, że nie odbiera się tego bardzo źle. I ta książka się tak toczy i w którymś momencie, pod koniec już, do głównego bohatera ktoś przyjeżdża i posłuchajcie Państwo takiego fragmentu. To jest rozdział czterdziesty ósmy. Ta książka w ogóle podzielona jest na rozdziały, takie krótkie. One nawet nie są oddzielone, jak często w książkach się robi tak, że każdy rozdział zaczyna się na nowej stronie. Tutaj tak nie jest. One się ciągną jeden po drugim bezpośrednio. I także ten wątek starożytny i takiej dla mnie rzymskiej akceptacji jest podkreślony poprzez numerację rozdziałów. Te rozdziały numerowane są cyframi rzymskimi. Więc jest, mamy, czytamy rozdział czterdziesty ósmy i ten rozdział czterdziesty ósmy tak się zaczyna. Nawet nie wystraszyłem się, kiedy to się stało po raz pierwszy. Tak jakbym czegoś podobnego oczekiwał. Wieczorem siedziałem na ławce przed domem. Pedro jak zawsze stał na oparciu i przyglądał się iskierkom gwiazd, jak gdyby myślał, że któraś z nich zapruszy pożar. Kiedy nagle usiadł obok mnie człowiek podobny do mnie jak dwie krople wody. Nigdy w żadnym zwierciadle nie widziałem siebie samego tak wyraźnie. Spojrzałem przede wszystkim na Pedra, który jednak spokojnie dalej obserwował niebo. Widzicie? Zapytałem. A człowiek obok mnie, którego głos brzmiał niczym mój własny, odpowiedział: Nie widzi mnie ani nie słyszy. Możesz mówić o czym chcesz i pytać o wszystko, o co chcesz zapytać. Czy twoje nadejście oznacza, że już dojrzał mój czas? Nie, jeszcze nie. Przyszedłem już dziś i będę przychodził, abyś się przyzwyczaił. A dlaczego przyszedłeś w mojej postaci? Również dlatego. Jak mam się do ciebie zwracać? Zapytałem. Jak chcesz. Najlepiej bracie. Ponieważ jesteś taki jak ja, chciałbym nazywać cię moim imieniem. Dobrze więc. Jeśli chcesz, mów mi Fran. Powiedz mi, Fran, ile mam jeszcze czasu? To jedyna rzecz, której nie mogę ci powiedzieć.
I tu zostawię Państwa z tym, tu przerwę. Fran przychodzi do głównego bohatera, do Frana. W tym momencie dowiadujemy się dopiero, jak on ma na imię. Wcześniej nie wiemy tego. Fran przychodzi dosłownie piętnaście stron przed końcem książki, która liczy stron sto sześćdziesiąt. I moje postrzeganie tej książki zdecydowanie zmieniło zakończenie. To znaczy, może nie zmieniło. Ono znacząco podbiło wartość tego, o czym jest ta książka i, jest, i jak jest napisana. Bo kiedy czytałem do tego momentu tę historię, to ona była, nie chcę powiedzieć, że banalna, ale to była historia, która jakoś już gdzieś ją widziałem. Miałem wrażenie, że czy czytając książki Macieja Chorzawy, czy czytając chociażby Billego Hamvasa, miałem doświadczenie tej wiejskiej mądrości, tego takiego wyciszenia, takiej liryczności, trochę melancholii. To samo było w książce Wszystkie sowy. Tymczasem tutaj, od tego momentu, tak jakby ktoś dołożył do pieca. Ta książka, nie zmieniając stylu, ale tylko poprzez wprowadzenie motywu śmierci, śmierci, która przychodzi i śmierci, która się zapowiada, i śmierci, która jest łagodna, no dokłada czegoś szalenie poruszającego. Dokłada takiej mądrości, do której się bardzo długo dojrzewa i która nie jest dana wszystkim. I jest to unikalne, to zakończenie tej książki, te ostatnich piętnaście stron, te targi ze śmiercią, takie klasyczne, ale nie jakieś praszalne, tylko raczej przekonywanie śmierci, że jeszcze ma się tutaj coś do zrobienia. Przygotowania do podróży, które są tutaj opisane. Troska o innych. No, spowodowały, że bardzo wysoko tę książkę oceniam, bardzo wysoko. To jest jeden z piękniejszych opisów spokojnego odejścia, odejścia, które jest przyjacielem. To jest historia trochę, która pojawia się gdzieś we Władcy Pierścieni w momencie, kiedy Frodo odpływa na zachód. Takie pożegnanie i odpłynięcie. Trochę miałem skojarzenia także z Ursulą Le Guin i z Czarnoksiężnikiem z Archipelagu i z tą ostatnią podróżą Geda.
Z Bilą Hamvaszem także. Ale chyba najlepiej tę historię podsumowuje opowieść o trzech braciach. Ja tę opowieść przy różnych okazjach ją podrzucam Państwu. Fragment historii w historii w Harrym Potterze. Załączę Państwu link, zachęcam do obejrzenia tej krótkiej, trzyminutowej opowieści. Opowieści o śmierci, o targu ze śmiercią i o tym, kiedy się ze śmiercią można zaprzyjaźnić. I właśnie historia opisana przez Viktora Fischla jest historią o zaprzyjaźnieniu się ze śmiercią i o, no i o takim odejściu razem z przyjacielem. No i powiedziałbym jeszcze, że na sam koniec już, że czasami jest tak, że książki mają swoje odzwierciedlenie w muzyce. No i kiedy tę książkę czytałem, to od któregoś momentu miałem wrażenie, że główne przesłanie tej książki zaśpiewała swego czasu Kaja ze Zbigniewem Wodeckim. To jest utwór, który się nazywa Chwytaj dzień. Link do niego zostawię Państwu w opisie. No i cóż, czytajcie Państwo Viktora Fischla. Wyjątkowa historia, przepięknie napisana, obdarzona taką bardzo unikalną duchowością, czymś pomiędzy wszystkimi religiami, jakąś taką sakralnością świata i takim pięknem przemijania. Więc zostawiam Państwa z tą lekturą. Zachęcam do wysłuchania piosenki, bo wydaje mi się, że ona jest kwintesencją tego, o czym jest ta książka. Dziękuję, do usłyszenia.